W agencji był to dzień jak co dzień. Chłopcy ruszali właśnie na akcję, aby rozbić jakąś drobną, ale ważną komórkę terrorystycznej organizacji gdzieś w górach Afganistanu. Nie brałam w niej udziału, więc niezbyt ciekawiło mnie, gdzie. Zresztą leciało ich tylu, że nie martwiłam się, czy dadzą sobie radę beze mnie. Oczywiście zadziałali sprawnie jak zawsze, z zaskoczenia z obowiązkową drobną rozwałką. Podręcznikowo. Tyle, że opór jakiś taki był marny, jakby nikogo tam nie było. Bo nikogo tam nie było. Całe zamieszanie na nic. Szefostwo nie było zadowolone. I zdaje się, że skończyły im się koncepcje. Sprawa likwidacji terrorystycznej komórki nie posunęła się zbytnio, mimo spalenia paru ton paliwa w helikopterach i poczynienia drobnych zniszczeń. A pojmany wcześniej język wciąż milczał, mimo że nasi specjaliści od przesłuchań starali się jak mogli, a znają swój fach jak mało kto. Trafiła nam się naprawdę twarda sztuka. A w takich sytuacjach jak zwykle wzywa się Ninę, czyli mnie. Ostatecznie mój dar nie może się marnować, szczególnie gdy sytuacja jest nadzwyczajna, no i gdy wszystkie inne środki zawiodły. No cóż, nie przepadam za przejmowaniem świadomości takich zwyrodnialców jak ten. Nie znajduję przyjemności w obcowaniu z całym śmietnikiem takich chorych umysłów. Nie lubię też uśmiercania przy okazji procesu ekstrakcji umysłu. Co innego zabić na polu walki, to część mojego rzemiosła. Choć w tym przypadku nie miałam większych oporów. Twardziel leżał martwy u mych stóp. Ja wiedziałam wszystko, co agencja chciała wiedzieć. Jestem skuteczna, nie ma co. Nic dziwnego, że się tu ze mną liczą. Musiałam więc dokończyć to, co właśnie rozpoczęłam. Nawet szef rzadko ze mną dyskutuje. Wiedział, że muszę zrobić to, co postanowię. Sama. Nie do wiary. Okazało się, że mamy zdrajcę w naszej agencji. Okazało się, że ktoś od nas podprowadził plany tajnej broni atomowego karabinu. I zanim się połapaliśmy, wykradł także prototyp. Ale zostawił też sporo śladów wiodących do Kijowa. No i kto musi wyruszyć, by odzyskać cudowną broń? Wiadomo, Nina, czyli ja.
Bo moja zdolność zdobywania informacji poprzez przejmowanie umysłu przeciwnika jest czymś, czym nikt inny w agencji nie może się pochwalić. Gdy się tam pojawiłam, grupa terrorystów okupowała jakiś biurowiec, obiekt także mojego zainteresowania. Na współpracę z lokalną policją raczej nie mogłam liczyć, więc nasz człowiek dostarczył mi trochę wyposażenia. Szybko wprowadził w sytuację i przemycił mnie do podziemi budynku. Zagadka czekała. Rozwiązanie znajdowało się gdzieś na wyższych piętrach tego budynku.